Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z renowacji. I tak, jak dobrze widzicie, <laughs> zaczynamy sobie tutaj w naszym miasteczku Veldersol. <laughs> Dobra, w tym z Zostań Gwiazdą, czy jakoś tak. I tak, i lecimy sobie do naszej Katriny. Ka- Nasza Katrina jest sama w domu, ponieważ jeszcze Michael ze swoją lubą nie wrócili z wycieczki, także jesteśmy sami. A o dziewiątej idziemy do pracy, idziemy do pracy, także tutaj wypadałoby coś poogarniać. Chodź tutaj, moja miła, e, się ogarnij szybciutko. Chodź, chodź. Umyj sobie ręce, umyj sobie ząbki. I tak, kochani, dzisiaj pójdziemy na renowację, dodanie pokoju dziecięcego. Będziemy musieli dodać pokój dziecięcy. I dobra, za godzinę zaczynamy robotę, także subcio, bardzo się z tego powodu cieszę. Mam nadzieję, że skończysz jeść i w ogóle nasz Michael chyba jutro jakoś czy pojutrze wraca z wycieczki? Chyba tak, chyba tak. Tak mi się cosik kojarzy. Dobra, także amo, amo i jedziemy na renowację. Katarina idzie do pracy, kochani, kochani. Ja nie wiedziałam, że to będzie mieszkanie. Jeszcze w San Majszu, no nie miałam. Odwiedź dwadzieścia pięć różnych parceli w The Sims cztery. Puk, puk, osiągnięcie, okej. A ja nie wiem, które odwiedź mieszkanie. Jezu, ja nie wiem, które jest, <laughs> to jest mieszkanie. O, Belletti. Nie wiem, to? Ja nie wiem, czy to jest to. A tak w trakcie pracy to chyba nie wolno sobie latać po znajomych, nie? Nawet znajomych, nieznajomych. O M G, ja nie wiem, które to jest mieszkanie. Belletti, Belletti. Szukamy rodziny Belletti. Aha, i nie. Czyli to nie jest to. Strzelamy dalej. Odwiedź mieszkanie. Ej. Aha, zapukaj do drzwi. Nie, stój, dobra. O! Wiecie co, ja nie będę tej yy, sytuacji komentować w żaden sposób. Yy, to jest Benali. Ej, ale gdzie, no, gdzie jest moje zlecenie? Zlecenie mi uciekło, ale bez sens. Ja nie wierzę. Dobra, no nic. Pracownia artystyczna, siłownia chciałam dla dziecka zrobić. Pokoju gier, do grania, kuchnia. Dobra, to lecimy dodanie pracowni artystycznej. Niektórzy nazwaliby mnie artystyczną duszą, ale jak mam wpaść w szał twórczy w takich warunkach? Potrzebuję nowego studia. Przygotuj mi pokój, w którym mogę malować, ile dusza zabraknie i zawsze czuć inspirację. Sterling Rico. Typ parceli mieszkalna. No dobra, no i co? I musimy czekać do kolejnego dnia, bo ja zlamiłam. Lamaje. No nie, geniusz. Geniusz, geniusz, geniusz. No i udało się. Tym razem dotarłam na miejsce stary tartak. Nie.
Yy, dodanie pracowni artystycznej. No dobra, okej. O, wy jesteście fajni. Chodź, przywitajmy się. Obejmij yy, zabawne powitanie. Zabawne powitanie.
Gibbs, Bone.
Pogadasz sobie troszeczkę z nimi. Musimy dodać pomieszczenie, dodanie pracowni, także ja jeszcze nie dodawałam tak stricte pomieszczenia, oprócz tego nieszczęsnego, tej nieszczęsnej siłowni, którą ostatnio dodałam i w sumie chyba nie,
Shives.
On Lagan, Yvonne Scheiden, Zamboom.
na bank to nie o to chodzi. To znaczy, no niby o to, ale nie o to. Nie wiem, o co to, to chodziło w ogóle.
Lakosha Palawide, Barney.
To, to w ogóle było skomplikowane. Zapukaj do drzwi, chodź, zapukajmy do drzwi.
Oh, wait.
Boya plea Simona Sarah,
Jejku, ale ty śmierdzisz, dziewczyno. Ale wstyd.
Uh-huh.
Avaween.
Do pracy taka śmierdząca przyszłaś.
Abenor, Shusha Dwayne.
No ale trudno, no, no co zrobić, jak, jak się nic nie zrobi, okej.
Hey.
Ah.
Okay. I, o, ale fajne w środku jest, dobra. E, pokaż portfolio, zapytaj o ulubione projekty. Mm, tak, tablicę inspiracji poprosimy jeszcze raz portfolio, ogólnie zobaczymy, co tutaj mamy. I oni tak lubią malować, wiemy o tym bardzo dobrze, lubią komedię, lubi komedię. W ogóle ty śmiesznie chodzisz, kliencie mój ty. Rozmawiaj o projektach i zobaczymy, co nam tutaj opowie ciekawego.
Henfabi Narble.
E, szkoda, że ona tak śmierdzi, bo tutaj fajnie, fajna fotka by <laughs>
Ah.
Bernuvation Lurv.
wyszła, ale chyba jednak, no nie, nie.
Oh, yes.
W ogóle mamy dwa tysiące
Kizecha Viva.
Henfabi Narble.
simoleonów, lubicie ogrodnictwo i co jeszcze lubicie?
Oh, Pimboy Farifu.
Może jakiś kolor?
Boy.
Oh.
Albo coś byście mi powiedzieli o
Subi Whip.
Musti.
trendach wnętrzarskich, zasugeruj wystrój w innym stylu.
Lagora Safoin. Nabatani.
A tutaj jaki mamy styl?
Baba.
Styl podstawowym. Nie, dobra, okej.
Ooh.
No dobra, wszystko jedno w sumie.
Ah, Batessa.
Supoma.
Zobaczymy, poproś, tak, Simterest, lecimy z Simterestem i zobaczymy, co nam jeszcze powie.
Hinaba Shyla.
Może jakiś kolor by nam zaproponowali, czy coś, nie? W sumie to by było dobre, okej.
Krifoba. Warig Yabara.
I tak, zrób zdjęcie przed, ale tutaj jest dodanie pracowni artystycznej, czyli ja rozumiem, że mam dodać pomieszczenie. Pomieszczenie w tym budynku. Yy, ja to tak rozumiem. Pomieszczenie artystyczne, tak? Zachowuje się nieprofesjonalnie, jeśli natychmiast nie przywoła się do porządku. <gasps> Co ty zrobiłaś?
Ah, Lagora.
Milshaba.
Dziewczyno.
Oh!
Shisna, Dopiga, Panabi, Fanufiba, uh, Labar.
Nie lubi wystroju w stylu gotyckiej farmy.
Apollo Chaba, Zafis, Flamon, Sikafus.
<sighs>
Odeślij. Ja pierniczę, jeszcze nas zwolnią stąd, no.
Keljo Derishi, Sinafesh, Septa.
Ale jazda.
Ale jazda, dobra, okej. Zastanówmy się, mamy dostać, dodać pomieszczenie. Ja myślę, że tutaj gdzieś u góry jeszcze wyżej byśmy polecieli i tutaj, tutaj byśmy mogli zrobić pracownię artystyczną, o, w tym miejscu tutaj. E, tutaj, bo tutaj mamy biurko i wydaje mi się, że to byłoby odpowiednie, ewentualnie tutaj u góry, ale tutaj nie, bo tutaj nie, nie. Myślę, że na dole tu. W tym miejscu bym sobie dodała pracownię artystyczną. Nie wiem, na ile to mi wyjdzie. Dekorator wnętrz, bo mogę znowu zlamić. <laughs> Mogę znowu zlamić i nie będzie tak, jak być powinno. Także no zobaczymy. Ty idź do pracy. Idź, idź, idź do pracy. Pracusiu. Okej, no to myślę, że po prostu tutaj będzie to pomieszczenie, które będzie pracownią. No i zobaczymy, jak to tym razem wyjdzie. Mm, czy w ogóle wyjdzie, bo ostatnio dobrze wiemy, jak to się skończyło. Także no, tyle w temacie. <laughs> Tyle w temacie. Dobra, chodź tu, Katerina, zrobiliśmy fotki. Przyjdź do trybu budowania, zrób zdjęcie po. Także chodźcie tutaj i już sobie przejdziemy tu. Proszę bardzo, styl komediowy. To jest pracownia artystyczna, artystyczna, więc wydaje mi się, że jeśli damy mikrofon, to też będzie dobrze. I nawet taki złoty. Co? W nowym pomieszczeniu poza istniejącą konstrukcją. Aha. I już znowu się w to wmanewrowałam. Tu będzie pomieszczenie artystyczne. I tak, chciałabym, żeby było takie jak to. Bo ja zawsze kombinuję. Tak, ja zawsze kombinuję, a może tym razem zrobimy to. Tylko siedemset simoleonów mi zostało, no to co ja tutaj wsadzę? Ja pierniczę, no. Okej, i dobra, w takim razie idziemy tutaj, nie lubi, yy, lubi styl podstawowy, także przejdziemy sobie do stylu podstawowego yy, za chwileczkę, jak to się odetnie, co nie? No bo tak, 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 to się lubi przycinać. I tak, nie, yy, zero zero gotyckich farm i tych innych spraw, ponieważ nasi simowie tutaj nie lubią gotyckiej farmy, także nie będziemy im na siłę tutaj yy, życia układać. <laughs> Dobra, nieważne. E, nieważne. Mm. Dobra, e, możemy mieć mikrofon. Chociaż w sumie to by do nich nawet pasowało, ale ja chyba bym dała cegłę. Ja, ja kocham cegłę, tylko nie wiem, czy tą? Tak, chyba tą. Tę, tą, tę, tą. O.
O, w ten sposób. Najgorsze, że już y, przekroczyłam finanse, więc ewentualnie ja bym to zmniejszyła. O, w ten sposób byśmy polecieli. Dach bym zmniejszyła. A to malutkie będzie, nie? No ale może o to chodziło. Artystyczna, artystyczna, no, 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 z takimi rzeczami mi się chyba najbardziej będzie kojarzyła. O, to byśmy dali gdzieś tu. Tak trochę lipnie, ale no może o to chodziło, żeby miała swój kącik, taki wiecie, kącik. A, y, no. <laughs> No chyba tak. Tak mi się wydaje, że, że o to chodziło. Eee, dałabym też to, bo to, to, to jest yy, globobarek. No właśnie, ten globobarek byłby fajny też. Aczkolwiek studyjny statyw fotograficzny to może nie. Mm. Hmm. Dobra. I co? Aktywność, rekreacja, kreatywność, wiedza, aktywność, zajęcia poza domem, inne. Może tutaj by coś było, no chyba nie. Kurde, no nie chcę, żeby mnie znowu wezwali tutaj. <laughs> eee... Lubi ogrodnictwo. No to jak lubi ogrodnictwo... No ale nie chcę im tam do środka wsadzać żadnych y, roślin. Takich ewentualnie weźmiemy sobie właśnie y, jakieś ozdobne roślinki, drzewka czy coś. No. Y, czy coś takiego na przykład, o. Tylko że ja to nadużywam dosyć często, ale jest to ładne. Hmm. Jest to ładne, więc myślę, że to byłoby w porządku. No i co? I na środku by śpiewała, tu ktoś by sobie malował obrazy i moglibyśmy tutaj ciepnąć taki właśnie duży obraz. Dekoracje. Oczywiście przekroczyłam już budżet, ja sobie z tego zdaję sprawę, ja sobie zawsze z tego zdaję sprawę, ja zawsze przekraczam budżet, także no. E, tak, ja zawsze przekraczam budżet i czasem się nie czepiają, a czasem się czepiają. Nie wiem, który. O, może ten. Dobra. Budżet y, przekroczony, ale może się, może nie będą tak bardzo y, krzyczeć, jak mi się wydaje. Y, zdjęcie przed zrobiłam u góry, także ja mi się wydaje, że no y, O, znowu zlamiłam. <laughs> Chodź tu, ja cię proszę, dekorator wnętrz, zrób zdjęcie przed. Znowu zlamiłam. Tu powinno być puste miejsce, a będzie po prostu domek, także no... Kurde. Może ja dam tu, że po prostu tu. Nie wiem, tu. No, tak trochę oszukać. Oszukać przeznaczenie. Yy, dobra. Dzwonimy po, po klientów, klientów. I tak, kliencie nasz, kochany, nie wiem, kurczę, jak to łączyć, może tak, tak. Yy, tak? No chyba tak. No inaczej nic nie wymyślę, dobra. Znowu zlamiłam. Boże, czemu ja tak cały czas lamię tu, w tych renowacjach? Przecież to, to, to nie jest aż takie trudne. Ja i tak lamię. Gdzie ty idziesz? Aha, wezwij klientów na parcelatę, to... Okej. Okay. Tak. Pokaż klientowi efekt renowacji i ciekawe, czy nas od, od razu stąd odeślą, że jesteśmy do bani. Tym bardziej, że już ją ochrzanili wcześniej, że niby się, że niby się ona bardzo źle zachowywała i nie wiem, o co jej chodzi.
Subi Wib Remudish. Bamia.
Znaczy, nie wiem, o co jej chodzi. Nie wiem, co ona takiego zrobiła, że ona się źle zachowywała. O matko. <laughs> Dla mnie to jest... Ja... A, dobra. Niech powiedzą, że o to chodziło. Mogli więcej pieniędzy dać, tak jak ostatnio, nie będę marudziła. Mogli więcej hajsu dać, to by mieli lepsze. No i tyle w temacie. Mielibyście lepsze, yy, sprawdź to.
Dorna! M K.
Mielibyście lepsze, jakbyście więcej hajsu dali, a wy co?
Nifla. Uspa.
Żałujecie na wszystko. Okno też macie, tak samo jak w domu, żeby nie było, że jest brzydkie.
Zul. Anka.
Sprawdź to.
Yerga.
Yy, porozmawiaj z klientami. Mhm, dobra.
Yerga. Frola.
Poproszę werdykt. E, dobra, chodź tutaj, nie wiem. Dzielę się czymś tam.
Yabasani.
A? Sprawdź to.
Uh-huh.
E, obroś nie. E, tak, wiemy, śmierdzimy. <laughs> Tak wiemy, śmierdzimy, tak troszeczkę. Jezu, ej, nie myj się. Ja wiem, że ci się chce umyć, ale nie myj się, bo nas tutaj zaraz wywalą stąd. Sprawdź to.
Garda.
Co to było? Oni się przytulali. Ja wiem, że my śmierdzimy. E, poproszę o ostateczny werdykt.
Chima Parstu.
Cayman?
Boże, jak ona wygląda. Dramat.
Bafna.
Ej, podoba jej się!
Eating a fib.
W końcu! Jezu, a my tak, tak śmierdzimy.
Aw.
Ale się podoba. E, tak śmierdzimy, ale im się podoba. A ten co? Tany tany robi czy co? O Jezu, ona beczy. Ona, Jezu, zobaczcie, jak ona jest szczęśliwa.
But
O Boże. Ej, no, ściano. Patrzcie, no, ona jest... Jejku, ja nie sądziłam, że ja jej sprawię takie szczęście. W końcu się udało, udana renowacja. Boże, widzicie? Widzicie?
no borb.
O Jezu. Dobra, opamiętaj się, dziewczyno, opamiętaj się, dobra. Okej, okej, dobra, teraz gdzie jest e, panicz, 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 tutaj jesteś. Jezu, chyba im się wszystkim podoba, ekstra, ale czad. Udało się, chyba się udało, chyba się udało.
Babaloo.
Dobrze.
Shazzle.
Oh.
O, jak słodko, o renowacji się udało. Pomimo, że chcieli nas wyrzucić i mieliśmy się zastanowić nad swoim zachowaniem jakimś. Ciekawe, co im chodziło, o co im chodziło, nie? Idziemy do domu, udało się. Um, no. <laughs> E, tak, wejdźmy sobie tutaj. E, dobra robota, wygląda na to, że odmieniona przestrzeń bardzo spodobała się klientom i Katarina, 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 stroje, zmień strój, nie wiem, ubierz się w... Może sportowy? <laughs> Może sportowy. Jezu, ona ledwo żyje. Ale kochani, kochani, jestem bardzo, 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 bardzo dumna z naszej Katariny, że w końcu się ogarnęła życiowo. I cóż, ogarnęliśmy w końcu kolejną renowację, także bardzo z tego powodu się cieszę. Zapraszam Was do następnych odcinków z Katariny, czyli z renowacji. Mam nadzieję, że seria Wam się podoba. Jesteśmy projektantką wnętrz komercyjnych, mamy dekoratorkę wnętrz na ósmym poziomie. Następnym będzie projektantka wnętrz, także fajnie, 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 byle do przodu. Mm, dobra, idź się załatw. <laughs> Co kochani, myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i ogólnie ta seria przypadła Wam do gustu i że zostaniecie tutaj ze mną na dłużej. I jeśli tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał koniecznie. To sprawi mi ogromną przyjemność, radochę. Będę szczęśliwa, że subskrybujecie mój kanał i że podoba wam, podobają Wam się moje materiały. Zostawcie łapeczkę w górę i co? Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!